Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, po spektakularnej ucieczce w zeszłym tygodniu pana doktora Berczyńskiego z kraju, w której kontekście są różnego rodzaju nie dziwne działania lobbystyczne związane z jednym z dużych przetargów, gigantycznym przetargiem na trzynaście i pół miliarda złotych, trafiają do nas kolejne, coraz bardziej szokujące informacje. No bo dziś minister Kownacki w jednej ze stacji telewizyjnej stwierdził, że dostęp do dokumentacji przetargowej, dostęp do dokumentacji przetargowej wtedy, kiedy kończy się przetarg, to jest dostęp do dokumentacji archiwalnej. No, pan mi-, pan minister Kownacki jest prawnikiem, nie najlepiej to o nim świadczy, ale, ale widać, że pan Berczyński, tymi słowami pan minister Kownacki potwierdził, że pan Berczyński na ostatniej prostej tego przetargu miał dostęp do informacji, na który, i miał wpływ na przebieg tego przetargu. To są informacje szokujące. Kolejną sprawą minister Kownacki stwierdza, że anulowanie przetargu na średnie samoloty dla V I P-ów, e, rozstrzygnięcie drugiego gigantycznego przetargu na dwa i pół miliarda złotych z wolnej ręki, to są sprawy zupełnie oczywiste. Ta władza zachowuje się tak, jakby miała licencję na łamanie polskiego prawa, jakby miała licencję na łamanie procedur. Żadne procedury nie są bezpieczne, wszystko, e, wydaje się, że tej władzy wolno. Można tak obrazowo powiedzieć, że mamy do czynienia z takim procesem teraz. Pan Berczyński uciekł z kraju, pan minister obrony narodowej Antoni Macierewicz zaciera ślady, bo odwołuje pana Berczyńskiego ze wszystkich funkcji, a pan minister Kownacki wszystko lekceważy. Skala nonszalancji tej władzy, arogancji tej władzy jest po prostu gigantyczna. E, nie może być na to przyzwolenia i nie będzie na to przyzwolenia. W tej sprawie pan Berczyński powinien odpowiedzieć przed prokuratorem, ale także powinni odpowiedzieć urzędnicy Ministerstwa Obrony Narodowej i pan minister Macierewicz, i pan minister Kownacki. Bo jeżeli wiceminister Obrony Narodowej mówi, że jest czymś naturalnym, że osoba postronna ma dostęp do materiałów przetargowych, no to może więcej jest takich postępowań, w których każdy z ulicy może do M O N-u przyjść, zgłosić swoje uwagi do gigantycznego przetargu. Czy w innych kwestiach, które dotyczą Ministerstwa Obrony Narodowej, pan minister Kownacki także podchodzi tak nonszalancko? Czy do planów mobilizacyjnych też każdy ma dostęp? Czy pan Berczyński ma dostęp do każdej informacji w Ministerstwie Obrony Narodowej? No dochodzi, dochodzimy tak naprawdę do bardzo smutnego obrazu państwa polskiego, bardzo smutnego obrazu Ministerstwa Obrony Narodowej zarządzanego przez, e, Prawo i Sprawiedliwość. Dla nich nie ma żadnych procedur. Oni mają alergię na stosowanie polskiego prawa, na stosowanie polskich procedur. I na koniec powiem Państwu jeszcze jedną rzecz, bo już któryś dzień z kolei mówimy o tym, jak bardzo pan Berczyński ucieka przed polskim wymiarem sprawiedliwości, ucieka do Stanów Zjednoczonych i jak bardzo władza PiSu ucieka przed tym problemem, jak bardzo Lekceważy ten problem i tak nonszalancko mówi, nic się nie stało. Ale Polacy chcą wiedzieć, co stało się w sprawie przetargu na trzynaście i pół miliarda złotych. Polacy odetchnęliby z ulgą, gdyby wiedzieli, że pan minister Ziobro coś w tej sprawie robi, że już teraz trwają prace nad tym, jak ściągnąć pana Berczyńskiego do kraju, aby złożył, aby złożył zeznania przed polską prokuraturą. O to wnioskowaliśmy w zeszłym tygodniu i będziemy o to wnioskować nadal, bo nie może być tak, że trzynaście i pół miliarda złotych, przetarg na taką sumę rządzi się niejasnymi procedurami.
Proszę Państwa, wyjazd pana Berczyńskiego do Stanów Zjednoczonych, czy powrót pana Berczyńskiego do Stanów Zjednoczonych, bo na stałe tam, tam mieszka, nie kończy dwóch wielkich spraw, w których miał swój udział. Swój udział nie, niejawny. Tajna operacja związana, <clears throat> związana z wykańczaniem karakali musi być wyjaśniona. Jego wyjazd do Stanów Zjednoczonych niczego w tej sprawie nie zamyka. To jest początek sprawy. Wbrew zaprzeczeniom ministra Antoniego Macierewicza, że działania pana Berczyńskiego nie miały żadnego związku z decyzjami rządowymi, wiemy już dzisiaj, że działał na zlecenie z upoważnienia ministra obrony narodowej. Wykonywał w tej sprawie oficjalne czynności i ta historia musi być w całości pokazana. Jak pan Wacław Berczyński wykańczał caracale. Kontrakt na trzynaście miliardów złotych. To jest historia, która będzie wołać sama. Jeżeli opozycja nie będzie w tej sprawie wołać, to sama ta, ta sprawa będzie wołać i domagać się wyjaśnienia. W tej sprawie czekamy na informację pana ministra Macierewicza o dokładnych działaniach Wacława Berczyńskiego. Jeżeli nie, czy równolegle w tej sprawie, tak jak mówił pan minister Kierwiński, powinna działać, powinno działać Centralne Biuro Antykorupcyjne i prokuratura. No i druga niezwykle ważna kwestia związana z katastrofą smoleńską. W, w ramach w, pan minister Macierewicz wznowił badanie katastrofy smoleńskiej, nie podając żadnych nowych okoliczności. Na czele podkomisji smoleńskiej, w której w zasadzie nie ma nikogo, kto badałby wcześniej zdarzenia lotnicze, stanął właśnie pan Berczyński. Sformu- ta podkomisja sformułowała niezwykle ważne, mocne bardzo hipotezy, które już wcześniej na, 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 przez zespół Antoniego Macierewicza były formułowane. Hipotezy o wybuchu na pokładzie, czy kilku wybuchach na pokładzie samolotu i w tej sprawie nie przedstawili żadnych dowodów. Sejmowa Komisja Obrony Narodowej wezwała przewodniczącego Wacława Berczyńskiego po tych rewelacjach, które zostały zaprezentowane kilka dni temu, na posiedzenie Sejmowej Komisji, by przedstawił raport z działania podkomisji, by wskazał dowody na te hipotezy. No i gdzie jest pan Przewodniczący Berczyński. Jest w Stanach Zjednoczonych. Inaczej niż ucieczką nazwać tego nie można. Ale niezależnie od tego, kto będzie dalej działał w ramach tej podkomisji, w ramach wznowionego badania, to prawda jest taka, że mamy już blisko piętnaście miesięcy działania tej podkomisji. To tyle, ile działała pierwsza Państwowa Komisja pod przewodnictwem ministra Millera, która zebrała całość dokumentacji, kilka tysięcy stron dokumentacji, ustaliła przebieg zdarzenia i sformułowała wnioski profilaktyczne. Pora, by podkomisja, która była tylko do fragmentu tych działań, zakończyła swoje działania. Złożyliśmy wniosek o posiedzenie Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Żądamy raportu na piśmie. Koniec opowiadania. Koniec snucia niestworzonych historii. Raport na piśmie, dowody na to wszystko, co do tej pory w ramach tej podkomisji zostało powiedziane. Ta podkomisja działa, e, korzystając z powagi autorytetu państwa polskiego. E, mówimy tak, swoją działalnością do tej pory ośmiesza instytucję badania zdarzeń lotniczych w Polsce. Pora na pisemny raport, dowody, które e, wskażą, udokumentują te hipotezy. No ale tak jak mówimy, nie ma pana Berczyńskiego. Wszystko wydaje się, że wskazuje na to, że Antoni Macierewicz myśli, że wyjazd pana Berczyńskiego przekreśli czy odwlecze te dwie historie. Wyjaśnienie tego, jak pan Berczyński wykańczał caracale i przedstawienie dowodów na hipotezy o wybuchach na pokładzie.
Szanowni Państwo, sprawa, o której mówi pan minister Mroczek, jest bardzo, bardzo poważna, bo my chcielibyśmy tak naprawdę wiedzieć, ilu jeszcze panów Berczyńskich zasiada w podkomisji do spraw badania katastrofy smoleńskiej i czy przypadkiem nie jest tak, że ceną za popieranie kłamstwa Antoniego Macierewicza jest wpływ na wielkie przetargi, na wielomiliardowe przetargi. Za działalność Antoniego Macierewicza w zakresie katastrofy smoleńskiej płacimy jako Polacy codziennie, bo te podziały społeczne, te złe emocje, te kłamstwa, które budował Antoni Macierewicz, no jesteśmy świadkami niemal codziennie. Ale może okazuje się, że płacimy także w inny sposób, poprzez wpływ osób, które nie mają do tego prawa, na wielkie przetargi. To są pytania, które publicznie stawiamy i czas, aby Ministerstwo Obrony Narodowej nie mówiło o tym, że to są rzeczy normalne, tylko żeby powiedziało, jak wyglądała cała procedura przetargowa i czas, żeby minister Ziobro tą sprawą wreszcie się zajął. Taki jest chętny do zajmowania się różnymi sprawami. Tak bardzo chce być dzielnym szeryfem, więc niech będzie szeryfem wobec Antoniego Macierewicza.